Z książki Maryja mówi do ciebie, siostry Bożeny Marii Hanusiak. 14 lutego. Miłość nie pamięta złego, zawsze przebacza. Nie żyw urazy, wybaczaj wszystko i wszystkim. Natychmiast daruj krzywdę. Mów w sercu, przebaczam i błogosławię tym, którzy cię ranią. Mój syn uczy cię, że masz przebaczać nie 7, lecz 77 razy. Wielu mówi, już przebaczyłem, ale w sercu nosi ukryty żal, pretensje, gniew, które są oznaką braku przebaczenia wobec krzywdzicieli. Każdego dnia ćwicz się w przebaczającej miłości. Tak staniesz się podobny do Jezusa. Wzywam Cię, moje dziecko, abyś przebaczenie uczynił najważniejszą regułą życia.